Kamila Koczała-Mazur i Barbara Krawczyk z Rehabilitacji Chrobrego Głogów, spółki Chrobrego Głogów.
Dzień dobry.
Witamy w studiu MyGlogów.
Bardzo serdecznie witamy Państwa.
Dzień dobry.
Witamy po kilku tygodniach, bo właśnie kilka tygodni temu nakręciliśmy taki fajny materiał, który pokazywał wasze centrum. Centrum, które okazuje się, że nie wszyscy jeszcze wiedzą, gdzie się znajduje, co tam się dzieje i dzisiaj przybliżymy pewnie te tajniki waszego centrum. Cieszę się, że jesteście z nami w studiu i tak na początek takie trudniejsze, mocniejsze pytanie, bo rehabilitacja to często nam się kojarzy z takimi nudami, ciężkimi zabiegami, a wy mówicie, nie no, jest przyjemnie, fajnie, to jak jest w końcu u was?
Zdecydowanie jest wesoło. Przede wszystkim zespół, który tworzą dziewczyny, sprawia, że pacjenci mogą poczuć się w Centrum Rehabilitacji Chrobry Głogów swojo, najzwyczajniej w świecie. Staramy się skracać tę barierę, dystans, budujemy relacje z naszymi pacjentami, a to jest na pewno dzięki temu, że dziewczyny są zespołem, który od lat pracuje wspólnie, bardzo dobrze wzajemnie się znają, uzupełniają i dzięki temu potrafią w ten sposób zbliżyć się z pacjentem, aby tą relację stworzyć i jak, naj, jak najbardziej skrócić dystans, który pomaga przede wszystkim w tym, aby rehabilitacja trwała krócej, była skuteczniejsza, no i też taka mniej bolesna być może dla pacjenta.
To jest tak, Kamila, że jak ktoś przychodzi do was z takim bólem, to wychodzi nagle zrelaksowany, pełni sił, czy to jednak trzeba trochę więcej czasu, aby, aby taką formę właśnie zdrową i w mniej bólu i mniej może, nie wiem, problemów takich samopoczuciowych, tak, poświęcić temu pacjentowi? Jak to w ogóle wygląda?
Wszystko zależy od tego, z jakim problemem pacjent do nas przyjdzie. Na niektóre schorzenia potrzebujemy więcej czasu, a w jakichś takich kontuzjach, urazach możemy pomóc, e, szybciej. Generalnie to wszystko jest sprawą indywidualną, aczkolwiek staramy się zawsze, by ten pacjent był zadowolony i mocno zaopiekowany, ale również, żeby ten proces rehabilitacji był jak najkrótszy, jak najszybszy, tak by pacjent mógł wrócić do swoich codziennych czynności i po prostu cieszyć się nimi, nie?
Bo pewnie też bywa tak, że pacjent przychodzi i mówi, no coś tam mnie boli, nie wiem dokładnie co, i to też wasza, taka wasza rola, żeby zobaczyć, co tam się tak naprawdę dzieje, czy jakiej pomocy ten pacjent potrzebuje. I w tym też pomagacie.
Dokładnie tak, jak najbardziej. Generalnie zawsze diagnozujemy pacjenta na pierwszej wizycie, sprawdzamy sobie testami funkcjonalnymi, badamy go, ewentualnie jeżeli mamy jakieś wątpliwości, odsyłamy do dalszej diagnostyki do lekarza bądź na jakieś zdjęcie R T G czy rezonans magnetyczny. No i wtedy po prostu bardziej kompletnie, kompetentnie możemy się zająć takim pacjentem, żeby jeszcze bardziej wejść w jego problem i mu jak najbardziej pomóc.
Jak mówimy Chrobry, to myślimy piłka nożna i takie pytanie od razu, czy E, rehabilitacja Chrobrego Głogów to rehabilitacja skierowana tylko do sportowców, do tych zawodowych i amatorskich, czy jednak nie? Czy są też klienci, przychodzą klienci, którzy ze sportem może w ogóle nie mają nic wspólnego?
Generalnie zaczynaliśmy naszą rehabilitację pracując ze sportowcami, więc mamy tutaj bardzo duże doświadczenie w pracy z piłkarzami nożnymi, piłkarzami ręcznymi, siatkarzami i wszystkimi dyscyplinami sportowymi, które jakby w mieście się pojawiają. Ale również wychodzimy też do klienta takiego komercyjnego, prywatnego, no bo wiemy, że ta rehabilitacja na N F Z jest utrudniona, są długie czasy oczekiwań, e, pacjenci często potrzebują pomocy na tu i teraz, a na przykład mają rehabilitację za siedem miesięcy, osiem miesięcy, więc my jesteśmy po to, żeby pomóc w danym momencie, w danej chwili, gdyż mamy po prostu krótki termin oczekiwania na taką wizytkę. No też jakby pracujemy z osobami starszymi generalnie, ale również trafiamy do amatorów sportu, czyli taki zwykły człowiek, który sobie biega na przykład i pojawia się u niego, nie wiem, ból pleców, trafia do nas do gabinetu i też możemy mu szybko pomóc. Bardzo dużo mamy też rowerzystów ostatnio, jest też kilka osób z Głogowa, które grają w golfa i też ostatnio się u nas często pojawiają, także z różnymi przeciążeniami, nawet już niekoniecznie z łokciem golfisty czy tenisisty, tylko również na przykład z jakimś naciągnięciem mięśniowym kończyny dolnej i my tutaj sobie działamy terapią manualną, żeby jak najszybciej im pomóc, ale również wspieramy tą terapię zabiegami, no bo też nie każdy lubi tą terapię manualną na sobie czuć, czy z igłoterapią niektórzy pacjenci mają problemy, no to wtedy mamy alternatywę w postaci, w postaci tych zabiegów fizykalnych i możemy sobie fajnie uzupełnić terapię.
Tu zdecydowanie należy też wspomnieć o tym, że czas oczekiwania na naszą wizytę w gabinetach Centrum Rehabilitacji staramy się skrócić maksymalnie do czterdziestu ośmiu godzin. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak dostępne są nasze gabinety. Mamy sześć profesjonalnych gabinetów z różnym sprzętem, e, ale bardzo chcielibyśmy też zachęcić właśnie mm, ludzi z zewnątrz do tego, aby nie kojarzyli nas tylko i wyłącznie z tym sportem, bo w naszej ofercie są takie zabiegi jak masaże relaksacyjne, masaż transbukalny, masaż Kobido, który jest bardzo w tej chwili no, takim modnym produktem.
A na czym polega?
Em, Masaż Kobido no to jest przede wszystkim e, skupienie na twarzy, rozluźnienie, relaks.
Relaks twarzy, poprawienie, ukrwienie tej tutaj okolicy twarzy.
My dużo pracujemy ogólnie, tak? Dużo pracujemy przy komputerze,
Tak,
Dokładnie, jesteśmy
mamy
tak.
spięci bardzo, więc to wszystko ma bardzo
szybki tryb życia.
Tak.
duże znaczenie. Tutaj też ten masaż transbukalny, czyli praca z bruksizmem, prawda?
Tak, tutaj rehabilitacja już stomatologiczna wchodzi właśnie w grę, generalnie napięcia z okolicy mięśni żwaczy, na przykład przy twarzy, zestawów skroniowo-żuchwowych też pojawiają nam się napięcia, także praca po prostu jakaś wymagająca, stresująca, generalnie wszystkie takie napięcia zawieszają się w naszym ciele, no właśnie tak jak sam Mateusz wspomniałeś, pęd tego życia, dużo pracy, stresu, no kumulują się w nas też napięcia, emocje i no też jakby przynosimy ulgę też pod tym względem, nie?
Czasami pacjenci nie zdają sobie, ale też często nie zdajemy sobie sprawy, że właśnie y, przyczyna może tkwić tutaj, w tej części, prawda? Że jesteśmy zdenerwowani, spięci, ten pęd życia, który nas y, bardzo dociska, y, powoduje, że szukamy różnorakiej pomocy, a czasami wystarczy taka prosta rzecz jak y, krótki masaż y, i kobido, i transbukalny. Tu o kobido też trzeba wspomnieć o tej kobiecej stronie, no, czyli zmarszczki, które zdecydowanie po serii takich zabiegów e, zdecydowanie się zmniejszają, redukują, ale tu też znowu chciałabym mocno zaakcentować to, że pacjent musi mieć świadomość, pacjent czy klient, że bez zaangażowania no tego cudu nie będzie. Tu nie chodzi o jedną wizytę, a, a faktycznie taką serię i musimy być na to przygotowani.
No taki też lekcję domową odrobić, bo często się zdarza tak, że mam jakieś zalecenie do domu od, od fizjoterapeuty na przykład.
Dokładnie tak.
Tak, my zawsze zadajemy ćwiczenia w formie autoterapii do domu. Także to nie są jakieś tam skomplikowane ćwiczenia, ale tak, żeby pacjent był zaangażowany w proces terapii, dostaje z trzy cztery ćwiczenia, które wykonuje, a później przy kolejnej wizycie też je progresujemy, nie?
No i prawda jest taka, że jeżeli polegnie na tym zadaniu domowym, no to niestety efekt jest y, dużo słabszy, prawda? Pacjent wraca.
Tak.
Dziewczyny potrafią bardzo sprytnie zweryfikować, czy zadanie domowe zostało odrobione, czy...
Znaczy sprawdzamy na każdej kolejnej wizycie, czy pacjent wykonywał to ćwiczenie, czy wykonywał je dobrze.
Yy... <laughs> No właśnie.
Jeżeli jest wykonywane źle, ale fajnie, że jest wykonywane, no to wtedy ewentualnie korygujemy jeszcze to ćwiczenie, bądź zmieniamy, jeżeli jest za trudne dla pacjenta również, nie?
Na naszych kanałach social mediowych również pojawiają się takie filmiki instruktażowe. Będziemy to wzmacniać.
Tak, tak, tak.
Przede wszystkim chcemy mocno iść w tym kierunku, żeby ludzie mieli dostęp do tego, jak y, mogą wykonywać zadania w domu y, w bardzo prosty sposób, wykorzystując swoje domowego użytku przedmioty, czyli krzesło, butelkę wody. To nie są żadne
No właśnie, na czym to polega w ogóle?
Piłeczkę
Jakbyście mogły tak
skomplikowane rzeczy.
kauczuka, także...
opowiedzieć, na czym takie te prace domowe mogą polegać, co zrobić, aby sobie ulżyć w domu?
Czy wszystko zależy też od danego schorzenia, jednostki chorobowej. Jeżeli to są jakieś bóle pleców, no to z badania też wynika, jaki mięsień na przykład jest niewydolny, no i pod ten mięsień wtedy albo wprowadzamy stretching, albo wzmacnianie tego mięśnia, czy tam jeżeli na przykład, nie wiem, ostroga piętowa, no to też rozluźniamy rozcięgno podeszwowe na przykład, czy całą grupę mięśni kulszowo-goleniowych, to już tak bardziej konkretnie wchodzimy w problem <laughs> pacjenta.
Ale <laughs> generalnie pacjent potrzebuje do tego, powiedzmy, taśmy, piłeczki, krzesła, ściany, jakiejś książki,
Rolera, no,
Ale przede wszystkim takiej też
rollera, to już są bardziej takie, powiedzmy,
kauczuka.
fachowej porady, czyli no, ciężko zrobić coś na własną rękę.
którą otrzymuje w gabinecie jak najbardziej.
Lepiej przyjść, dowiedzieć się, porozmawiać, wykonać jakąś serię zabiegów, a przy okazji wzmacniać te ćwiczenia po prostu w domu.
Tak.
Tak o to chodzi, no bo też te ćwiczenia wtedy są celowane dla danego pacjenta, w miarę możliwości po prostu danego pacjenta, nie?
Na tym filmiku, który nagraliśmy, chwaliliśmy się, że macie sprzęt jak Legia Warszawa, no brzmi tak jak trochę Champions League fizjoterapii, no to pochwalcie się w takim razie, czym dysponujecie.
Staramy się, aby nasze gabinety były wyposażone w profesjonalny sprzęt. Faktycznie jest to sprzęt, na którym pracuje zespół Legii Warszawa.
No my mamy takie trzy perełki w tej chwili. Jest to fala uderzeniowa, jest to laser wysokoenergetyczny i jest to urządzenie S I S.
Wysokoenergetyczny i S I S.
I tutaj koleżanka troszeczkę bardziej.
No właśnie, słów kilka o tym, e, przybliż nam to wszystko, jak możesz.
<laughs>
No generalnie właśnie udało nam się pozyskać te nowe sprzęty, tak żeby wchodzić cały czas w te innowacje. S I S jest polem elektromagnetycznym, tak żeby pacjentom przybliżyć temat. Jest to taki starszy magnetronik, tylko o wyższej częstotliwości. Jeżeli chodzi o laser wysokoenergetyczny, to też działa z większą mocą niż zwykły laser. No i fala uderzeniowa, taki totalny hicior, który nam jako fizjoterapeutom też bardzo ułatwia pracę gabinetową, gdyż możemy fajnie podziałać na naderwania, zerwania ścięgien czy więzadeł, bądź rozluźnić daną strukturę też za pomocą tej fali, nie?
To jest właśnie świetne pole dla tych sportowców amatorów, którzy przychodzą um, często do gabinetu z takim zamysłem, że oni chcą jak najszybciej wrócić do swoich treningów.
No właśnie, jak to długo trwa, taki powrót do pełnej sprawności.
No jest to indywidualne oczywiście, ciężko nam odpowiedzieć na takie pytanie stricte, że będzie to tydzień na przykład, tak?
<laughs> Tak.
Na...
Cudów nie robicie od razu.
<laughs> Ale staramy się.
Znaczy cuda też się zdarzają. <laughs>
<laughs> Zdecydowanie.
Fizjoterapia jest ogólnie takim cudem, no bo jakby my słuchamy ciała pacjenta, nie?
Dokładnie.
Poprzez to mi na przykład jest fajnie i dobrze zrozumieć ciało pacjenta, bo dobrze rozumiem swoje ciało i wydaje mi się, że jak pracuję ja ze sobą, no to też łatwiej mi się wtedy pracuje z pacjentami, bo mogę sobie wyczuć, jak tkanka jest zmieniona, jak struktura dana jest zmieniona, czy jest to napięcie, czy to napięcie jest obniżone. Także tutaj już ta terapia, no, w zależności od tego, jakie pacjent ma predyspozycje też do powrotu do sprawności, jak jego ciało się zachowuje, jak reaguje. Jeden pacjent reaguje jakimiś tam reakcjami takimi pozabiegowymi na przykład trzy dni, inny w ogóle nie ma żadnych reakcji pozabiegowych. Także wszystko naprawdę indywidualnie.
No to też ze swojego doświadczenia możemy powiedzieć, że taka terapia S I S, no to jest kilka zabiegów.
Tak.
Terapia ym, laserem również wymaga kilku, maksymalnie tak do dziesięciu zabiegów, które by trzeba było wykupić.
Tak, do dziesięciu, ale przy trzeciej, czwartej fali uderzeniowej na przykład już jest tak super.
I jest już odczuwalny efekt, prawda?
Po pierwszej nawet fali jest już zmniejszenie dolegliwości bólowych, powiedzmy o dwadzieścia pięć procent na przykład, nie?
Tak.
Ale pewnie ten sprzęt, który macie, <laughs> no, bardzo wysokiej e, półki, e, no cudów nie działa, gdy nie będzie czysta głowa i chęć chyba też pacjenta do takiej współpracy między wami.
Tak. <laughs> Jest to y, trudna kwestia, którą poruszymy w tej chwili, bo tutaj oczywiście wchodzą różnego rodzaju emocje, y, które są indywidualne i nie da się tego zamknąć w jedno pudełko i powiedzieć, słuchajcie, tak będzie y, po trzech zabiegach i wszystko będzie super.
Mhm.
Nie, nie, nie tędy droga w ogóle, nawet nie jest nie, nie ten, nie ten cel y, obieramy w naszej y, współpracy z pacjentami.
Mhm.
Natomiast, no tak jak koleżanka Kamila wspomniała, dziewczyny słuchają pacjentów, więc jeżeli trafia się pacjent, który
Mhm.
Opowiada mi Kamila często o takich sytuacjach, współpracując ze sobą, który na przykład biega długie maratony, tak? I, i gdzieś ta kontuzja powraca, cały czas jest coś nie tak, a on dobrze przygotowuje się do treningów, dba o siebie pod względem i żywieniowym, i takim właśnie sportowym, i mentalnym, i wysypia się, a jednak coś jest nie tak, no to padają pytania, które są trudne, czyli przed czym uciekasz, tak? Przed czym cały czas tak gonisz, bo być może, że gdzieś tam w tych strukturach emocjonalnych jest coś, co, co blokuje to ciało.
Mhm.
A nam przede wszystkim chodzi o to, aby ciało pacjentowi służyło, aby mogło dawać sto procent siebie, no bo dzięki temu taki pacjent ma sto procent satysfakcji z przebiegnięcia maratonu na przykład.
Mówiliście o tym, że kolejki bardzo krótkie do Was, aż trudno to wierzyć, że czterdzieści osiem godzin, kiedy na N F Z pewnie czeka się tygodniami lub miesiącami. To spytam o cenę, czy to kosztuje fortunę, czy każdego stać na takie zabiegi, czy zwykły Kowalski sobie może poz-, pozwolić po prostu na takie usługi, które oferujecie?
Pacjentów jest sporo, <laughs> bo tutaj nasza rola w tym, aby ten czas oczekiwania na wizytę skrócić maksymalnie, no dzięki temu, że mamy większy zespół, tak, bo to jest kilka osób, kilka gabinetów i też ten sprzęt, który mamy, powoduje, że jesteśmy w stanie jednocześnie w jednym czasie wykonać kilka zabiegów z różnymi osobami. Ale tutaj świetnym rozwiązaniem jest nasza karta klienta, która pozwala za mniejszą kwotę wykonać więcej zabiegów. No, takim najwyższym progiem jest osiemset pięćdziesiąt złotych, a na karcie klienta ląduje aż tysiąc. Także ten tysiąc przekłada się na przykład na dziesięć zabiegów fal uderzeniowych. Jeżeli pacjent decyduje się na dłuższą współpracę, a musi być na to przygotowany w momencie, w którym e, diagnoza gdzieś tam stawia takie pole, że będzie to seria, no to jak najbardziej opłaca się wówczas taką kartę zakupić i korzystać z tego rabatu.
Mhm. Też nie trudno do Was trafić. Wielu ludzi pyta się, gdzie jest to Centrum Rehabilitacji. Okazuje się, że w hali widowiskowo-sportowej w Głogowie. Wchodzimy korytarzem, idziemy w prawo, w lewo, w prawo i jesteśmy. <laughs>
Trochę tych zakrętów jest, ale kiedy już dotrzemy do celu, to zdecydowanie nie będziemy tego żałować.
Ale droga jest też oznakowana, także łatwo trafić. Wystarczy wejść na halę od tyłu i tak naprawdę już są znaki Centrum Rehabilitacji. Już raczej pacjenci się nie gubią.
Mhm. A jak już wchodzą, to nie wychodzą i korzystają wa-, z Waszych usług, można powiedzieć.
<laughs> Wychodzą w lepszym stanie.
Mhm.
<laughs>
Dziękujemy za wizytę. Mam nadzieję, że rozwialiśmy wszelkie wątpliwości. Jeśli są jakieś, e, jeszcze pytania od czytelników, będziemy do rozmowy wracać.
Dokładnie, zapraszamy do komentowania.
Zachęcamy naszych czytelników oczywiście do komentowania i do odwiedzania Centrum Rehabilitacji Chrobrego Głogów.
Dziękujemy pięknie.
Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.